Witam Was bardzo serdecznie. Sobotni południe, około południa, 13, 13:30, trudno powiedzieć w tej chwili. Chciałbym z Wami się podzielić kilkoma uwagami dotyczącymi tego, co się w tym momencie dzieje w różnorakiej prasie, w różnorakich mediach na temat Puszczy Białowieskiej, na temat tego, jakie to plany ma minister Szyszko dotyczące wycinki Puszczy Białowieskiej. Przepraszam, troszeczkę przesadzam, oczywiście nie chodzi o Puszczę Białowieską, ale generalnie rzecz biorąc chodzi o lasy w Puszczy Białowieskiej. Taki całkiem ostatni artykuł. Autorzy z wyborcza.pl, 2 marca 2016, temat czy tytuł: Wycinka Puszczy Białowieskiej wystraszy turystów z Niemiec i Szwajcarii. Biura podróży piszą do rządu. Pod zdjęciem przedstawiającym ogłoszenie, przepraszam, tablicę Lasów Państwowych jest napis. Niemieckie, szwajcarskie oraz polskie biura podróży apelują do rządu, by nie dopuścił do wycinki drzew Puszczy Białowieskiej. To Polsce zaszkodzi, przestrzegają. Się zastanawiam, czy to jest proroctwo, czy to jest obietnica. Przy okazji, ponieważ ja jestem po lekturze tego artykułu, generalnie rzecz biorąc chodzi o niemieckich, austriackich turystów. Więc mowa o polskich biurach podróży też dotyczy tylko i wyłącznie tych turystów. Jedna z organizatorek turystyki mówi: Polska ją zachwyciła. Nie dość, że tylko tutaj można jeszcze zobaczyć piękną, dziką przyrodę, to także baza turystyczna świetnie się rozwija. Tuż po upadku komunizmu w Białowieży był tylko jeden hotelik. Teraz w ofertach można przebierać. Ta pani dla niemieckich turystów wybiera małe pensjonaty. Ile ich jest? Przed brzaskiem zrywają się z łóżek i ruszają do puszczy podziwiać naturę. Tak pisze pani. No właśnie. Cała masa turystów, szczególnie z Niemiec i Austrii. Takich jest dużo, jak ja napisałem to na jednym forum, że być może będziemy musieli się zastanowić, czy nie wprowadzić drugiego języka urzędowego. A w kolejkach, które sięgają po horyzont do biur podróży i do kas Białowieskiego Parku Narodowego, do tego słychać język niemiecki.
Inna organizatorka mówi, zachwycają ich wiekowe drzewa, rozlewiska w środku lasu. <laughs> Rozlewiska w środku lasu. Tysiące dzięciołów! No i oczywiście żubry, wylicza. Dodaje, że turyści dziwią się, iż w Polsce w ogóle wycina się stare drzewa. W Niemczech i Austrii już się nie wycina? Może nie. Pod rządami PiS leśnicy zamierzają bowiem trzykrotnie zwiększyć wycinkę w Puszczy Białowieskiej. Mimo to jedyny pierwotny las Europy, Europy jest napisane, no ale to jest kaczka, przepraszam, nie kaczka, tylko chochlik, więc wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Leśnicy tłumaczą to koniecznością powstrzymania inwazji korników i zapewnienia bezpieczeństwa między innymi turystom. Organizacje ekologiczne twierdzą jednak, że pierwotny las poradzi sobie bez tego typu interwencji, a leśnikom zarzucają chciwość i wprowadzenie opinii publicznej w błąd. Sytuacji w Puszczy przygląda się Komisja Europejska. Kilka dni temu grupa polskich naukowców skrytykowała plany wycinki na łamach pisma Nature, nie znam angielskiego. Czyli ja rozumiem, że już zaszkodzili. To proroctwo to nie było proroctwo, tylko opisywanie faktów. Jeszcze raz zwracam uwagę na to, że tych turystów z Niemiec jest całe mnóstwo, a ta ilość drewna, która tu jest opisywana, jest straszna. Artykuł newsweek.pl. PiS jest w lesie. Szykuje się międzynarodowy skandal z powodu Puszczy Białowieskiej. 4 stycznia 2016. Oczywiście to jest kolejny prorok z międzynarodowym skandalem. No i jest napisane. Dobra zmiana. Dotarła już nawet do lasów. Rząd chce drastycznie zwiększyć wycinkę drzew w Puszczy Białowieskiej. Jest to, jeśli dopnie swego, Polskę czeka sprawa przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości i zapłata pokaźnego odszkodowania. Czyli kolejna obietnica, nie proroctwo. Korniki, zgnilizna i zagrożenie pożarowe to zdaniem obecnej ekipi rządzącej poważne zagrożenie czyhające na drzewa szczycące się tytułem Światowego Dziedzictwa Ludzkości UNESCO Białowieskiej Puszczy. Właśnie dlatego już niedługo ma tam ruszyć zakrojona na szeroką skalę wycinka drzew. Pod siekierą trafi ich nawet kilkukrotnie więcej niż do tej pory. Ja to może powtórzę, bo to tak zabrzmiało. Właśnie dlatego, że mamy dziedzictwo europejskie, że drzewostany są chore, że jest zagrożenie przeciwpożarowe, że jest kornik i zgnilizna, to właśnie dlatego Że stanowią zagrożenie. Już niedługo ma ruszyć tutaj zakrojona na szeroką skalę wycinka drzew. A teraz tylko nagłówki przeczytam. Polska przed komisją. Taki scenariusz prowadzi do zwarcia z Komisją Europejską. Co to oznacza w praktyce? Wejście w życie tak zwanej procedury naruszeniowej. Polski nie omijałaby także pokaźna kara finansowa. Podpadniemy ONZ. No. Puszcza do wycinki. Kolejny nagłówek. Jeden z podróżników, tutaj wymienianych, mówi Newsweekowi, że powinniśmy być z niej dumni. Z niej, czyli z Puszczy Białowieskiej. Mamy niezwykłą przyrodę. Przecież Puszcza Białowieska jest to pierwszy w Europie naturalny las. Znaczy patrząc od Atlantyku. Jak to pierwszy? To wcześniej nie było naturalnego lasu, teraz jest. Wcześniej nie było, teraz jest. To pierwszy las w Europie. Może też być, kolejny nagłówek, może też być kara dzienna, ale naliczana za każdy dzień naruszenia tych przepisów. No tak. To jest Newsweek. Wyborcza. Operacja Puszcza Białowieska. 4 stycznia 2016. Gigantyczną, gigantyczną wycinkę drzew będzie przeprzedzać medialna kampania mająca na celu przekonać Polaków, że bez cięcia Puszcza Białowieska zginie. Jakoś mam wrażenie, że ta medialna kampania to jest dokładnie z innej strony, ale no, takie mam tylko wrażenie. Chociaż ja wiem, ja się wpisuję w tą retorykę tej medialnej kampanii. No i takich kilka akapitów z tego artykułu. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy prawdopodobieństwo zwycięstwa PiS w wyborach stało się realne. Wiosną 2015 roku, bez konsultacji z organizacjami pozarządowymi, ówczesny dyrektor Lasów Państwowych Adam Wasiak zwiększył jednorazowo poziom cięć o 35 tysięcy metrów sześciennych. A potem leśnicy bardzo szybko zaczęli przygotować korekty do planu urządzania lasu, tak aby odpowiadał. No, coś mi tu urwało, ale jakby odpowiadał rzeczywistości, krótko mówiąc, czyli temu, co się dzieje w Puszczy Białowieskiej. Odpowiadał rzeczywistości. Przepraszam, tutaj mi się urwał artykuł. Ale nic. Jan Szyszko jeszcze w połowie 2014 roku mówił, że puszcza gnije. W połowie 2014 roku. No to prawda, tak mówił. I należy w niej wycinać 200 tysięcy metrów sześciennych drewna rocznie. Tuż po objęciu stanowiska odwiedził białowieskie nadleśnictwa. Po tej wizycie Nadleśnictwo Białowieża i jedno z trzech puszczy upubliczniło aneks do planu urządzania lasu, który przewiduje cięcia na poziomie aż 52 metrów rocznie.
dziennikarski błąd, bo tu metrów jest napisane, bo chodzi oczywiście o metry sześcienne. To ponad ośmiokrotnie więcej niż dotychczas, bo poprzedni plan dla Nadleśnictwa Białowieża przewidywał 6000 metrów sześciennych. W dodatku pod siekierę mają pójść drzewa mające nawet grubo ponad 100 lat. Według naszych informatorów w dwóch pozostałych puszczańskich nadleśnictwach przygotowywane są podobne plany. Ich upublicznienie dla Białowieży to balon próbny, który pozwoli się zorientować, na ile silny jest opór organizacji ekologicznych oraz jak szybko i ostro zareaguje Komisja Europejska. By aneks wszedł w życie, musi go podpisać minister Szyszko. Za chwilę rozwikłam, jak wielki jest ten balon. Bo z tym balonem to tak troszeczkę nie tak. No i tutaj mamy TVN24, 6 stycznia 2016. Lasy Państwowe chcą większej wycinki Puszczy Białowieskiej, tłumaczą przez korniki. Podpis pod zdjęciem, nagłówek pod zdjęciem. Lasy Państwowe planują wielką wycinkę drzew Puszczy Białowieskiej. Tłumaczą ją zniszczeniami powodowanymi przez kornika drukarza. Przeciwnicy pomysłu twierdzą jednak, że puszczę powinny kształtować procesy naturalne. Materiał programu Czarno na białym. Do 2011 roku leśnicy mogli wycinać w puszczy prawie 150 tysięcy metrów sześciennych drewna rocznie. 150 tysięcy metrów sześciennych drewna rocznie. Nie tylko tego zaatakowanego przez kornika. W 2012 roku minister środowiska obniżył te limity o 50 tysięcy metrów sześciennych. Wprowadzone ograniczenia do planów urządzenia lasów w roku 2012 spowodowały, że gatunek owada, kornik drukarz, który jest częścią naturalną Puszczy Białowieskiej i nie tylko zaczął rozwijać się w sposób niekontrolowany, stwierdził jeden z nadleśniczych, ale dodaje w tym momencie inny leśnik, w tej chwili mamy do czynienia z rozpadem drzewostanów, czyli istotnymi uszkodzeniami na powierzchni ponad 4000 hektarów. Obecnie obowiązujący limit wycinki jest już na wyczerpaniu. Plan urządzenia lasu, czyli dokument, który to reguluje, zakładał, że w Nadleśnictwie Białowieża do 2021 roku zostaną wycięte 63 tysiące metrów sześciennych drewna. Leśnicy przygotowali do niego aneks, chcą wyciąć 5 razy więcej. Skutki ingerencji będą opłakane. Zamienimy lasy, które mogą się stać lasami naturalnymi, w uprawy. W jaki sposób można nienaturalny las zmienić w naturalny las? No ale to, przepraszam, tak na marginesie.
Pewien dziennikarz przedstawił, mówi, że to są dwie wizje, jak należy tutaj postąpić. Więc nie można powiedzieć, że wycinają puszczę, że nie można też powiedzieć do końca, że to jest jedyny ratunek, jedyny sposób, żeby uratować puszczę, bo ona tak czy inaczej będzie. Będzie. Zgadza się. Jeżeli ja mam rower, słuchajcie, i jak jutro go wstawię do zapomnianego schowka i przez 20 lat on będzie w tym schowku stał i po 20 latach zorientuję się, że schowałem kiedyś tam rower, to też będę miał rower? Za 20 lat? Nie będę go konserwował, nie będę go czyścił. Po 20 latach mam dalej rower. Wspaniała sprawa. Okej, jedziemy dalej. Przeciwnicy planów lasów państwowych ostrzegają, że może to doprowadzić do wznowienia postępowania Komisji Europejskiej przeciwko Polsce o naruszenie dyrektyw chroniących przyrodę, a także spowodować odebranie puszczy tytułu Światowego Dziedzictwa UNESCO. Umówmy się, że może, słowo może, to jest tak naprawdę chyba, przepraszam, no, raczej to nie jest tak, że chciałbym się wypowiedzieć tutaj autorytatywnie absolutnie, ale wydaje mi się, że taka decyzja albo taką informację do odpowiednich komisji już niektórzy przygotowali. Także to nie jest żadne proroctwo, to jest po prostu obietnica. Okay. Jeszcze tu mam jeden artykuł. O! Telewizja reżimowa podobno. TVP Info. Wielka wycinka w Puszczy Białowieskiej. To jest 7 grudnia 2012. A to jeszcze nie było telewizją reżimową, tak? No, może było. Wielka wycinka Puszczy Białowieskiej. Usunięto 57 tysięcy metrów sześciennych drewna, ale to nie koniec. Ale to nie koniec. Ta sprawa budzi wiele kontrowersji. Leśnicy chcą pozyskiwać więcej drewna z Puszczy Białowieskiej. Przyrodnicy mówią, że to będzie koniec ochrony tego obszaru. Koniec ochrony tego obszaru. Jest taki wniosek, no jest wniosek o aneks planu urządzania lasu, który jest reakcją na sytuację klęskową, przekonuje jeden z nadleśniczych. Wiadomo który. Jego zdaniem świerki zajmujące 1/3 obszaru puszczy lawinowo zamierają. Leśnik dodaje, że jeżeli sprawa ta zostanie postawiona przyrodzie, zginie 1/3 drzew. No prosta sprawa. Za chwilę dowiemy się więcej, w następnym być może odcinku.
Ta obawa jest bezzasadna, przekonuje pewien przyrodnik z pracowni na rzecz wszystkich istot. Argument, że Puszcza Białowieska od tysięcy lat umiera i także od tysięcy lat się odradza. Na tym, zdaniem ekologa, polega jej specyfika, dzięki której stanowi jedyny w Polsce obiekt światowego dziedzictwa ludzkości. Na terenie Nadleśnictwa Białowieża obowiązuje 10-letni plan urządzenia lasu na lata 2012-2021, który określa m.in. ile drzewostanu można pozyskać. Zaznaczam, że to jest błąd, nie drzewostanu, ale ile drewna można pozyskać. Leśnicy w ciągu 4 lat wykonali już 90% planu, dlatego chcą aneksu do tych założeń. Do tej pory z puszczy usunięto blisko 57 tysięcy metrów sześciennych, a według aneksu ma być to prawie 320 tysięcy. Oczywiście zaznaczam, że tu jest dużo tutaj jest polityki, którą się brzydzę. Bardzo dużo polityki. Bez względu jednak na politykę, uważam, że wszyscy w sporze o puszczę pozycję Puszcza Białowieska Edwarda Więcki będą szanować. Tak mi się przynajmniej wydaje. Cóż ten Adam Więcko w jednym miejscu zamieścił. Etaty rębne w planach urządzania, strona 212. Etaty rębne w planach urządzania gospodarstwa leśnego według stanu na dzień 1 październik 1968 dla nadleśnictw puszczy wynosiły łącznie 241 574 m3. Powtórzę. 241 574 240 574 m3. A po przeliczeniach na podstawie zasad dotyczących podniesienia wieku rębnego, nie będę tego czytał, uwzględniających nowe wieki rębności, etaty według stanu na 30 stycznia 1975 roku miały wynosić ogółem 192 083 m3 rocznie. Jednak łączone pozyskanie grubizny drewna w latach 68-78 wyniosło nieco ponad 2 miliony. No jest to dokładnie 2 miliony 4 i 4900 metrów sześciennych. Nieco ponad 2 miliony. To 4900 metrów sześciennych to jest mało w tym momencie. Pozyskanie grubizny w metrach sześciennych w poszczególnych latach było następujące. 1975 217, 1976 202, 1977 203, 1978 191, 1979 182, 1980 168. Ja powtórzę. 68, 78 ponad 2 miliony metrów sześciennych. Co to znaczy ta niespotykana skala?
Co to znaczy ta niespotykana skala? Ja przypomnę, że od roku 80, 78, jak tu jest podane, drzewostan w puszczy nam trochę zwiększył masę, tą, która jest na pniu. I to znacznie zwiększył. Więc nie może być to tak, że ktoś mówi, że to jest jakaś niespotykana, gigantyczna skala, wyolbrzymia to. No ale niektórzy to łykają. Zwracam na to uwagę, że to jest po prostu bzdura. Jeżeli nawet leśnicy wytną więcej niż te ilości, które tutaj są podane, dużo więcej, to zastanówmy się, dlaczego tak się stało. Dziękuję.